Jeden, osiem, cztery, dwa.
Nagranie.
Po sygnale zostaw wiadomość.
Dzień dobry, tu numer znaleźliśmy z Urszulką, siostrą w Chrystusie naszym Ojcu Emanuelu.
Ewangelia na dachach.
Ewangelia na dachach, ale wiadomo, że teraz śnieg na dachach jest, można spaść. Wiadomo, że to są symbole, ale my głosimy właśnie Mateusz, Łukasza, czternasty rozdział, od piętnastu, a gdy ten usłyszał, jeden ze współbiesiadników rzekł do niego: błogosławiony ten, kto będzie spożywał chleb w Królestwie Bożym. No i tutaj właśnie jeden kupił pole, to, że nie ma czasu, kupił pięć par wół, wołów, żo- żonę pojął, nie ma czasu, wymawiali się wszyscy. I dwadzieścia jeden, a gdy wrócił sługa, odniósł, to jest czternasty rozdział Łukasza dwadzieścia jeden, a gdy wrócił sługa, odniósł się, odniósł się o tym, doniósł o tym królowi Izraela, bo tu Pana wpisali od podatków ze świata, to jest ten błąd. Do Pisma Świętego Biblii wpisali Pana od Cezara, Jana dziewiętnaście piętnaście, nie mamy króla, czyli król Izraela działa przez Bogdana Urszulkę Zbyszka, a Pan jest pisany ze świata i czczą Pana diabła, tak jak Jehowy czczą amerykańskiego, bo sobie wpisali, nie? Z Ameryki Świadkowie Jehowy, czyli króla Izraela swemu, te, wtedy gospodarz, czyli Chrystus, gospodarz tej całej ziemi, rozgniewał się, rzekł do sługi swego: wyjdź prędko na place, ulice miasta, sprowadź tutaj ubogich, ułomnych, ślepych, chromych. No, czyli świadkowie stoją właśnie na stojakach na dwieście trzydzieści dziewięć krajów, na opłotkach i oznajmi sługa: królu, tak się stało, jak rozkazałeś, i jeszcze jest miejsce. Wtedy rzekł król do sługi: wyjdź na drogi między opłotki, przymuszaj. Między opłotki przymuszaj, by weszli i niech będzie zapełniony dom mój. Hebrajczyków trzy sześć, my jesteśmy domem Chrystusa, bo nie potrzebne nam kościoły katolickie, synagogi czy jakieś sale królestwa, czy nasze serce. Hebrajczyków ósmy rozdział do osiem do dwunastu. Albowiem mówię wam, że żaden owych zaproszonych mężów nie skosztuje mojej wieczerzy. Czyli świadkowie Jehowy są najdalej od Chrystusa jak faryzeusze, a poganie, łotry, celniki, prostytutki, te co uprawiają seks, wejdą, ale prostytutki duchowe jak świadkowie Jehowy, adwentyści, baptyści, zielonoświątkowcy, wszyscy co czytają Biblię, ale nie mogą poznać Chrystusa, że On jest tym Bogiem za Adama, Bogiem Ojcem. Bo Rzymian pięć dwanaście w Adamie mamy grzech i śmierć, ale w Chrystusie Rzymian pięć dziewiętnaście, Kolosan jeden dwa jesteśmy braćmi w Chrystusie. Tym właśnie, co zmartwychwstał prawdziwie i nie trzeba go zjadać. Te katolicy zjadają go jako baranka, tylko naśladować go. Ewangelia Jana pierwszy rozdział, bo pierwszym uczniem był Andrzej. I on znajdywał tych uczniów, szkolił trzy pół roku i w końcu posłał. Zaprawdę poginieli, oko za oko, wtedy ich chcieli mieczami. Dzisiaj ludzie giną też za głupotę i tak dalej, no ale też kłamstwem się mordują. Mateusz dziesięć, dwadzieścia sześć do czterdzieści dwa, czyli bójcie się tych, co kłamią, bo kto idzie za człowiekiem, jest przeklęty. Nie chodźcie za mną, tylko za Chrystusem, bycie moimi braćmi i siostrami w Chrystusie. Drugi Koryntian, szósty rozdział od jeden do osiemnastu.
Wiadomość została zapisana. Dziękujemy za telefon. Do usłyszenia.
Na dachy.